Szybka prognoza pogody na 12 września i noc. Zapraszam serdecznie. 12 września, więc w piątek w Polsce całkiem ładna pogoda, szczególnie w Polsce północno-zachodniej w pierwszych chwilach dnia, w pierwszej części dnia. Następnie od zachodu pojawią się strefy opadowe, które będą wędrowały przez województwo zachodniopomorskie, województwo lubuskie, województwo dolnośląskie oraz województwo opolskie. I tam w godzinach popołudniowych pojawią się burze. Burze przede wszystkim w województwie zachodniopomorskim, w województwie pomorskim, które lokalnie mogą przynieść silne porywy wiatru. W Polsce wschodniej do końca dnia bardzo ładna pogoda. Temperatury dosyć wysokie dziś będą w porównaniu do tego, co mamy, a więc 12 września w Polsce południowo-zachodniej 24 stopnie Celsjusza, w Polsce centralnej 22, w Polsce zachodniej 18 stopni Celsjusza. Tamte temperatury będą najniższe. Po godzinach wieczornych jest oczywiście spadek temperatur. W nocy i nad ranem Polska zachodnia 10-12 stopni Celsjusza, Polska południowo-wschodnia 16 stopni Celsjusza. Wiatr dziś ogólnie nie będzie silny, od 20 do 30 km na godzinę, ale tam, gdzie będą właśnie formacje konwekcyjne bądź burze w Polsce zachodniej 30 do 40-50 km na godzinę, punktowo do 60 bądź 70 km na godzinę. Wieczorem uspokojenie tych porywów, a więcej informacji znajdziecie na naszym kanale Łowcy Burz. Paweł i Marta. Zapraszam.